Zgłosiłam się na staż, bo szukałam pracy na wakacje.
Ja lubię poznawać nowe rzeczy, więc wszystko co trudne to dla mnie dobre, najlepsze.
Podoba mi się tutaj, bo jest miła atmosfera jak w rodzinie.
Zdecydowałem się na wsparcie tego programu, ponieważ są to też duże szanse na rozwój sklepu.
Jestem tu już 10 dni i naprawdę mi się podoba.
Bezpieczny Staż z Żabką to projekt płatnych staży organizowanych w Żabkach wspólnie z Fundacją Samodzielni Robinsonowie dla młodzieży, która chce coś zmienić w swoim życiu.
Jestem Kamila, chodzę do technikum ogrodniczego i mam staż w Żabce.
Jestem Zbyszek, chodzę do Ochotniczych Hufców Pracy w Tomaszowie Mazowieckim. Jestem stażystą w Żabce.
Mam na imię Daria, uczę się w liceum plastycznym i jestem stażystką w Żabce.
Żabka stawia na edukację i rozwój osobisty, a jednocześnie chce pomagać tam, gdzie lokalne społeczności tej pomocy potrzebują. Wierzymy, że zasiewając ziarenko przedsiębiorczości, możemy przygotować młodzież do samodzielnego życia i wejścia na rynek pracy.
W pracy nauczyłam się cierpliwości, wyrozumiałości, jak ważne jest miłe podejście do ludzi.
Dla mnie osobiście najważniejsze jest umożliwienie naszej młodzieży kontaktu z przyjaznymi i wspierającymi dorosłymi, którzy są dla nich niezwykłą inspiracją.
Pani Kasia jest miłą szefową, pomaga, abym sobie poradził.
Pan Krzysztof ciągle uśmiechnięty w ogóle chodzi.
Dzięki temu nasza młodzież zaczyna wierzyć w siebie, marzyć i planować.
Dzięki zarobionym pieniążkom chcę zrobić kolejny kurs z fotografii.
Lubię grać w piłkę nożną, z chłopakami mamy drużynę piłkarską. Gramy codziennie.
W młodych ludziach widać cechy takie jak ambicja, otwartość, odpowiedzialność.
Są sympatyczni, pracowici, punktualni.
W przeciągu tygodnia nauczyłam się praktycznie wszystkiego. Jedynie wczoraj nauczyłam się hot dogi pierwszy raz robić. Jestem z siebie dumna, bałam się, ale udało się.
Efekty projektu po obu stronach, zarówno stażystów, jak i franczyzobiorców, są bardzo pozytywne. Zawiązują się bliskie relacje. Młodzież niejednokrotnie po odbyciu stażu znajdowała zatrudnienie w Żabce.
Sami przychodzą i się pytają, czy będą mogli u nas później pracować. Chyba też musi im być tutaj dobrze, że chcą zostać. <laughs>
Daria jest drugi raz u mnie na stażu, bo zapytała, czy może drugi raz skorzystać.
Z chęcią dlatego zostałam jeszcze dłużej, żeby jeszcze trochę przebyć z dobrymi ludźmi.
Jak skończę osiemnastkę, to mam zamiar wrócić tutaj do pracy.
Klienci przez ten miesiąc czasu też się do niego przyzwyczaili i się pytali, gdzie jest ten chłopak, co nas zawsze tak zagadywał, bo wszystko polecał, co tylko było <laughs> możliwe.
Na zakończenie młodzież otrzymuje opinie i rekomendacje. Jedna z podopiecznych fundacji jest obecnie naszą franczyzobiorczynią.
Myślę, że w przyszłości chciałabym pracować jeszcze w Żabce.
Zachęcam wszystkich franczyzobiorców do zatrudniania osób na staż, bo jest to super przygoda i pomoc.
Człowiek sam się też dowartościowuje tym, że może pomóc tym dzieciom.
Nie wyobrażam sobie teraz nie mieć takiego wsparcia i szansy, którą mogę dawać przyszłym stażystom.